Że ty siedzisz, najpierw podskakujesz, a potem dajesz...
No to wywal się, na to wywal.
Dajesz!
Kurwa, no wiesz, czekaj. Nie wiesz, co musisz... Ty ciuliku, musisz kurwa szybko.
Jajko usi na kamerę.
Ja, ja ci pokażę. O, kurwa, nie!
On...
O kurwa. Ale się wydupi. Wydupi się, dziota!
Aaaa!
Kurwa, gówno widać w tym
Nieudane!
Nic nie widzę.
Coś nie wyszło.
Kutasa widzę, chuje. Co ci?
Jajciu?
W domu to zobaczę. Kurwa, rozwalę ci ten telefon.
Ja, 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 ja ci twarz załamę może.
Dawaj!
Dajesz!
Tym razem mi się udało.
Dajesz, ciuliku! Dajesz, spróbuj!
Albo się wydupiłem, albo tego nie wyszło.
Ale...
Wiedziałem!
Ale punkty za odwagę.
Puka! Ma, kto ma ten filmik?
On, bo ja cały czas nagrywam. Ja, ja ci potem na YouTube dam.
Ej, góra, to się robi tak, że najpierw się skacze, nie?
Dobra. Nie mam filmikoma.
A w nocy się potem...
A ja, ja, ja to nagrywam teraz.
A on się nagrywa.
Ej! Mały, ty skaczesz prosto, dawaj. Dobra.
Ale stary kogo przeskoczył, chociaż nie że się wydupił.
Ja za pierwszym razem, kurwa, mam film, ale... Ja, boli kolano, nie?
Widziałem to.
Mały!
Jak jedziesz?
Mały! I kurwa za późno wyskakujesz w powietrze. No dobra, graj!
Dobra.
Obok skaczę! A, Maniek!
Ale musi, musi obok, obok przeskoczyć dlatego.
Tupbyś to! Wleciałoby!
Nie, teraz ty. <laughs>
Kurwa, nie mam hulajnogi.
Teraz, teraz, dawaj.
Ja! O kurde! Daj mi je bokiem, też przeskoczę.
Ja, bokiem.
Bokiem? Daj mi się bokiem.
Dobra, zrobimy małą taką smarkę, no nie?
Ja! Bez parki!
Ale to, kurwa, nie, musi.
Gorące mam też parki? Tak!
No, musi w tym miejscu wylądować. Jak wiernie się wydupi.
Ej, to będzie na YouTube potem.
Albo lepiej to, a lepiej nie.
No.
Weź tego kamienia.
Ej, jak się oprawia filmiki na YouTube?
Nie wiem, jak się wrzuca filmiki na YouTube?
Jak się oprawia?
Jak oprawia? Nie oprawić, musi mieć program.
Jaki?
Nie wiem, nie pamiętam nazwy.
Górok, ty wiesz.
Do Minecrafta żeby zrecenzować jak przeknął to to.
Kurwa, wy chuje jebane.
Nie.
<laughs>
Co się? Ale widziałeś to mu to rzuciło nogę normalnie.
Kurwa, jebany! Ej, jajo, ty chuju mały! Jajo, jajo, ty chuju mały!
Kurwa.
Nie!
<laughs>
Kurwa!
Jakby to się tak ładnie robiło, nie?
Ten tam, gdzie on jest?
Tam jest.
Chuj go wie. Dawaj go! I rób kurwa poprzeczkę, a nie!
Jaki cwele.
A ty kurwa, chodź ci celu!
Nie o to chodziło, gnojku. O to poprzeczkę!
Ona nie wie, co to jest!
Poprzeczka!
Jeb, jebnie, jebnie tyłem.
Ma krótkę.
Jebnie, jebnie, jebnie w ty chuju!
Poprzeczka, i
Jedziesz!
Góra, nie mnie to!
Hulajnoga
O God! Dawaj, ja chcę tarano!
Ja! Ja!
Ty miałeś raz tarana, teraz ja!
Ej, chodźcie, zejdziemy z głównej drogi, co?
Teraz ja taran! I'm the taran!
Nie jest góra droga.
Kurwa, zamknij ryja, bo mnie wkurwiasz!
<laughs>
No to chodź, ciulu!
Kurwa, motor jedzie! Odsuń się!
On to przeskoczy, kurwa.
Motor się wydupi. No jedziesz! Jedziesz, Maniek! Jedziesz!
Odsuń się, musi być dobre ujęcie. Jedziesz, górok!
Kurwa, na kładzie.
Kurwa, nie! No i... O! O, kładę się, kurwa!
Zajebisty.
Co? Góra!
Nie.
Ej, ciekawe czy ja... Ej, ja skoczę obok.
Nie? Na ci.
Ej, odsuńcie się, ja obok! Ty masz, kurwa, oko, kurwa, klękasz do ziemi, klękasz do ziemi i czy ja to wszystko skoczę obok, ale...
No kurwa,
Wypierdala, ja!
Obok to wiesz, jest do tej wysokości. Wiesz, o co chodzi?
Hej, odsuń się.
On ci wyskoczy, ale obok, nie?
no ja wiem, rozumiem o tym.
Dobra.
Hej!
Spierdalaj.
Wiecie, że to będzie dzisiaj na YouTube?
A?
A!
Weszłoby, weszłoby!
Obok, obok było! Obok!
Jajo!
A!
Odsuńcie dupę!
Ale musisz silny koło, musisz trochę wyżej podskoczyć.
Rozdupcyłbyś.
No bo ma, no bo mama za późno wyskakuje!
Za późno! Tak byś przeskoczył, ale za późno. Zacząłeś się obniżać i byś to ciulnął.
Góro, jeszcze jedna, jeszcze jedna rundka na pewności.
Wiecie, że to będzie na YouTube? Odsuń się.
Jeszcze jedna próba!
Teraz byś zjebał, teraz byś zjebał.
Zahaczyłby.
Zjebałeś!
Zahaczyłby z tyłu kółkiem. Za późno.
W ogóle by podwoziem przyjebał.
Nie! Weźcie to, kurwa!
Jedzie tu?
No, weźcie to, kurwa!
A dobra, skręci.
Teraz
Ej, hello, powiedz. Już kurwa koniec. No gadaj.
Już kurwa koniec.